Słowa najważniejsze. Ewangelia z komentarzem.
Kłamstwo rodzi kłamstwo, a małe oszustwo przeradza się w duże oszustwo. Wiedzą o tym dobrze ci, którzy zalepiają swoje problemy kolejnymi przekrętami. W końcu ich nawarstwianie i nasilanie rośnie do takich rozmiarów, że trudno je zatrzymać. Dzisiaj faryzeusze odpowiedzieli kłamstwem. Co stałoby się, gdyby powiedzieli prawdę? Być może udałoby się im wejść w prawdziwą relację z Jezusem. No właśnie. Nie ściemniajmy ludziom, a już na pewno nie Bogu, bo możemy usłyszeć, więc i ja wam nie powiem. Serdecznie polecam uczestnictwo w roratach, szczególnie tych porannych. Czuć tam szczerość, kiedy wszyscy jeszcze trochę zaspani stajemy przed Bogiem, nieoświetleni Jupiterami, bez siły, aby kombinować.